Zupełnie niedawno, pod koniec ubiegłego roku, została wydana książka Peowiacy i ich losy. Jest to książka wydana przez Muzeum Niepodległości w Warszawie. Przedstawiłem w niej losy organizacji peowiackich w kilku miejscowościach wokół Legionowa. Organizacji peowiackich, które miały bardzo duży i znaczący wpływ w odzyskanie niepodległości na naszym terenie. Wydanie książki, prace nad książką zbiegły się z setną rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości i jest to efekt tych badań, które myślę, że zainteresują czytelnika, bo są zaskakujące. Z takich najważniejszych ustaleń, o których myślę, że warto wiedzieć, to jest przede wszystkim fakt, że do tej pory wiedzieliśmy, że silna organizacja peowiacka działała w Chotomowie. Oczywiście jej komendantem, wiemy, był Polikarp Wróblewski. Ale w wyniku badań udało się ustalić, że również silna organizacja znajdowała się w Jabłonnie. Jej komendantem był Apoloniusz Herbst i organizacje, organizacje peowiackie działały również w Krubinie i, co ciekawe, w Wieliszewie. W Wieliszewie była to organizacja mało znana, nie wiedzieliśmy o niej do, do tej pory, a okazuje się, że miała istotny wpływ w odzyskanie niepodległości. To właśnie wieliszewscy peowiacy zaatakowali w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, jedenastego listopada, garnizon niemiecki w Zegrzu Południowym i przyczynili się do rozbrojenia tego garnizonu. Później została ta, ich siły zostały wzmocnione przez pluton praski z Warszawy. Warto również powiedzieć, że o organizacji w Jabłonnie jej komendant Herbst był jednocześnie zastępcem, zastępcą komendanta Ochotniczej Straży Pożarnej. Był również członkiem Straży Obywatelskiej i był osobą wpływową. On zorganizował oddział bardzo liczny, około trzydziestoosobowy. W tym oddziale między innymi działała sekcja żeńska, która organizowała przedstawienia teatralne, zajmowała się kolportażem tajnej, tajnych broszur, jak również y, y, organizowała magazyny broni. Herbst, oddział Herbsta miał duże znaczenie w rozbrojeniu miejscowej komendatury niemieckiej, która liczyła około stu żołnierzy. jedenastego listopada około godziny szesnastej oddział ten wkroczył, wpadł na teren komendatury i rozbroił żołnierzy niemieckich, przejął około stu karabinów. I te karabiny posłużyły między innymi do wystawienia wart, oddziałów wartowniczych, jak również do opanowania koszar w Jabłonnie. Bo wreszcie kolejna organizacja, organizacja z Chotomowa, Polikarpa Wróblewskiego, zajęła koszary wraz z oddziałem z Jabłonny w, w, w dzisiejszym Legionowie właśnie jedenastego listopada osiemnastego roku. I te dwie organizacje współdziałały ze sobą dosyć ściśle, o czym do tej pory no, mało mówiliśmy, niewiele. Te wiadomości zostały zweryfikowane przez źródła, które znajdują się w Centralnym Archiwum Wojskowym.
Przede wszystkim są, to, są tam bardzo dwa cenne zespoły dla historii naszej organizacji peowiackich. Pierwsza to jest, to jest Komisja Kwalifikacyjna Polskiej Organizacji Wojskowej. Jest to zespół liczący kilkadziesiąt tysięcy podań peowiaków z ziem polskich, całej, z terenu całej Polski, Polski, w których opisywali oni swoje losy w czasie pierwszej wojny światowej i również załączali oryginalne dokumenty. Te, to źródło nie było jeszcze dotąd, do tej pory przebadane, a okazało się, że kilkudziesięciu peowiaków z naszego terenu również tam, tam złożyło swoje podania. Komisja ta działała w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć i była bardzo silnie i, i ona bardzo precyzyjnie i, i szczegółowo weryfikowała te podania. Czy, czy po prostu te podania były pisane dlatego, ponieważ uprawnienia kombatanckie w P O W były wliczane do stażu emerytalnego i wszystkim zależało, którzy uczestniczyli, żeby to udokumentować w sposób rzeczywisty, taki fachowy. I to jest zespół, nad którym spędziłem ponad dwa lata, ba-, ba-, przeglądając te wszystkie podania i wyłuskując poszczególnych peowiaków z Chotomowa, z Wieliszewa, z Krubina, z, z Jabłonny. I ta wiedza została skonfrontowana z zespołem archiwalnym P O W, w którym są oryginalne dokumenty. Jest tam zachowany, zachowane archiwum Komendy Obwodów Podmiejskich. I można było zestawić to, co było napisane w tym pierwszowojennym archiwum, z dokumentami z, z lat, końca lat trzydziestych. I dzięki temu mamy dosyć pełną i ciekawą, ciekawy obraz tych wydarzeń. I co więcej, troszeczkę tutaj zmieniło, zmieniło się nasze postrzeganie śmierci Antoniego Gawryszewskiego. Był taki peowiak, który nie należał do oddziału, do naszych tu oddziałów, tylko należał do oddziału Las Zbytki koło Wawra. I w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jego pododdział przyjechał do koszar w, w Jabłonnie, czyli w dzisiejszym, dzisiejszym Legionowie. Do tej pory yy, wierzyliśmy, byliśmy przekonani, że Gawryszewski poległ z bronią, nie, z bronią w ręku, atakując koszary niemieckie. Ale w świetle dokumentów wojskowych tak nie było. Yy, nie było tak, ponieważ okazało się, że Gawryszewski z-, z-, zginął, został postrzelony rzeczywiście, ale nie jedenastego listopada przez wojska niemieckie, tylko dopiero dwudziestego ósmego listopada i został postrzelony jako wartownik, który ochraniał magazyny żywnościowe przed bandami rabunkowymi. Jest nawet szczegółowy rozkaz komendanta garnizonu Mieczysława Kosar-Słobódzkiego, który opisał, że wartownicy stali na, na warcie przy magazyna-, magazynach prowiantowych, tak to wówczas nazywano, i w nocy z, z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego listopada był taki atak bandytów po prostu, którzy mieli broń i strzelali do tych wartowników.
No i on został postrzelony i pierw został przewieziony do garnizonowej Izby Chorych, a później do Szpitala Ujazdowskiego w Warszawie i tam zmarł z, z wykrwawienia. Natomiast ta jego legenda śmierci jedenastego listopada została już ukuta w okresie międzywojennym, ale ona nie odpowiada rzeczywistości. My do niej, w nią wierzyliśmy, no właśnie do, do wydania tej książki. Ja też w nią wierzyłem, zresztą też przyznam, że pisałem, że Antoni Gabryszewski zmarł, zmarł, zginął podczas ataku. Był to przekaz, przekaz, który na podstawie badań sfalsyfik- został sfalsyfikowany.